Siemanko, mordeczki. Jest już fajrancik, patrzcie. Cisza, spokój, wszyscy sobie poszli do domu, a ja wam mogę nagrać filmik. Słuchajcie, <laughs> dzisiaj temat jest taki, no niezwykły, mogę powiedzieć. Jest to drugie życie Forda Focusa. Właśnie idę do tego samochodu. Ta karteczka to jest lista wszystkich rzeczy zrobionych w tym aucie. Mam 60 pozycji i słuchajcie, uwaga. Mam Forda Focusa 1.8 TDCi z roku 2009, czyli jest to 11-letni Focusik. Przebieg tego samochodu <laughs> to 487 tysięcy kilometrów. Oryginalny przebieg, ponieważ z tego co mi się wydaje, jest to samochód od pierwszego właściciela, o ile dobrze mówię. I słuchajcie, autko dostało drugie życie. Patrzcie, jak wygląda ten Focusik. Taka maszynka, patrzcie. Taka maszynka. Tutaj zaraz przejdę do bagażnika. W bagażniku stare części mam, ponieważ no, klient jest nie stąd. O, ładnie widać napis nawet, jakiej firmy tarcza hamulcowa. Co jest takiego niezwykłego? Czemu nagrywam filmik na temat Forda Focusa z 2009 roku? Patrzcie, co my tu mamy. Tarcze hamulcowe stare, wtryskiwacze. Tutaj patrzcie, co jest. Cała sterta części jakichś. Przekładnia kierownicza, amortyzatory, jakieś stare paski. Tutaj po DMF-ie. Hyhy. Dwuma sluka, co już w pudełku stuka. Haha. Nie no, aż tak źle to nie jest z nimi. Chociaż to prawda, no te zamienniki potrafią hałasować. Zaraz wam całą listę tych rzeczy, które tu zrobiliśmy, przedstawię. No i Fokusik dostał drugie życie. Drugie dostał życie. Wsiadamy. Powiem wam, no to jest taka <laughs> nietypowa sytuacja. Patrzcie, jak wygląda wnętrze. Jest to wnętrze pół miliona przebiegu. Zaraz zobaczycie na liczniku. 487 tysięcy kilometrów. No kierownica. Po kierownicy to widać mocno. O, tutaj macie licznik. Ja go w górę nie kręciłem. Teraz patrzcie tutaj. Dobra, nie ma folii, więc muszę skoczyć po folię i zaraz się przejedziemy i opowiem wam więcej, co tu zostało zrobione w tym Focusie. Dobra, mam już folijkę. Wiadomo, po co jest folijka. Folijka jest po to, żeby mechanik się nie pobrudził w samochodzie klienta, o samochód klienta. Tutaj otwieramy maskę. Patrzcie, jest taki system. Lewo i prawo. Muszę sobie pomóc. Ech. Widzicie? O, tak się otwiera maska.
W taki sposób śmieszniaszczy. Dobra. Jesteśmy pod maseczką. Teraz słuchajcie, odpalę silniczek, posłuchamy sobie, jak on będzie pracował. Nie rozgrzewałem go, stoi. Dzisiaj jest ciepło, patrzcie, jest 30 stopni, także w końcu lato dotarło do tego naszego Białegostoku. Uwaga, zapłon, start. O, nawet zapalił. Cóż za zaskoczenie. Dobra, patrzymy na rurę wydechową najpierw. Wiadomo, to diesel. Patrzcie, takie eko. Spaliny lecą na zielone roślinki. No ale nie ma nic. Nie ma totalnie nic. Nie ma totalnie nic. Silnik nie jest po remoncie. Silnik nie jest po remoncie, zwracam wam uwagę. Ma pół miliona przebiegu. Pół miliona. Prawie. Widzicie to jakiś dym? Ford. No dobra, teraz jest zimny, ale zaraz go rozgrzeję, przejedziemy się razem i sprawdzę, czy będzie tam coś dymiło na rozgrzanym. To są, zobaczcie, te kluczowe momenty zawsze w samochodzie. Jak wsiadam i jadę na jakąś jazdę testową, no to jak już odpaliłem, to właśnie wciśnięcie sprzęgła pierwsze, to takie pierwsze wciśnięcie sprzęgła parę razy i już te informacje zdobywasz na temat tego, co z tym samochodem się dzieje. Puszczam ręczny. Autko elegancko odpuścił hamulec. Wrzucam jedyneczkę. Bardzo ładnie weszła jedyneczka. Puszczam sprzęgło. Bardzo ładnie samochód rusza. Tutaj taki krawężnik jest, zjechaliśmy z krawężnika. Dobra, przejedziemy się kawałek, zrobimy rundkę, rozgrzejemy go. Jedziemy.
Słuchajcie, jest trochę głośno, ale to ze względu na to, że autko posiada opony o niskim profilu. O niskim profilu i ogólnie te opony akurat nie są w najlepszym stanie, znaczy inaczej. Bieżnika mają ok, nie są sparciałe czy coś, po prostu huczą. Po prostu huczą, po prostu niektóre opony tak mają, że są głośne. Także jeśli byście słyszeli jakieś takie dziwne dźwięki, no to nie przejmujcie się, to nie są jakieś łożyska albo inne tematy, to po prostu huczą sobie oponki. Płynie ten samochód. Pięknie jest, po prostu jest pięknie. Jadę Fordem, Focusem, w kombi z przebiegiem pół miliona kilometrów i ten samochód jest jak nowy. Jest jak nowy. Mam w ogóle taką propozycję do Was, taką trochę zabawę chciałbym Wam zaproponować, bo zaraz dojadę do warsztatu i przedstawię Wam listę rzeczy, które wymieniliśmy, zakres prac w tym samochodzie i proszę Was o to, żebyście oszacowali, ile finalnie cała ta naprawa mogła kosztować. Jestem ciekawy, czy będziecie blisko, czy traficie, czy uda Wam się, czy Wam się nie uda. Także taką Chris Wam zabawę proponuję dzisiaj. Nie jest to jakaś straszna kwota, wiecie, myślałem, że będzie więcej, ale pewnie wpłynęło na to, że wyszło mniej to, że po prostu nie robiliśmy remontu silnika, nie robiliśmy remontu skrzyni, tylko <laughs> wszystko dookoła, można powiedzieć. Naprawdę pięknie jedzie ten Fokusik. Nie mam zastrzeżeń do niego żadnych. No, oprócz tych opon, które słychać, no ale to wiadomo, coś, coś za coś. Teraz czekam, czy klima się uruchomi. Działa. Klimatyzacja też działa. Akurat przy klimatyzacji chyba w sumie nic nie robiliśmy, ale dobrze wiedzieć, że jest sprawna. Dobrze wiedzieć, że jest sprawna. Pięknie jedzie to autko. Naprawdę. Ford Focus. 11-letni. Gdzie? Co ja mówię 11? To jest 12-letni już Ford Focus z pół milionem przebiegu. O, dyn, dyn. Zaświeciła się rezerwa. No tutaj już i tak raz tankowaliśmy ten samochód, ponieważ naprawa dosyć długo trwała. I olej napędowy, który był w zbiorniku, a został samochód przyprowadzony z rezerwą, no to już był stary, także dotankowaliśmy go. No ale trzeba było trochę też pojeździć, potestować, także już znowu rezerwa, że tak powiem.
I cyk, jesteśmy. Jesteśmy znowu w warsztacie. Tutaj BMeczka, to jest... O, i jeszcze jeden rodzynek. Dobra, jesteśmy w warsztacie. Zrobię przegazówkę, zobaczcie, czy będzie dymić. Jak oceniacie? Moim zdaniem tyle co nic. Teraz otworzę maseczkę, ale muszę chwilę poczekać, niech chwilę się uspokoi, bo muszę wyłączyć zapłon oczywiście, żeby otworzyć maskę. Dobra, idziemy jeszcze posłuchamy silnika. Posłuchamy silniczka, jak już jest rozgrzany. Słyszycie to? Słyszycie, że on cyka jak zegarek? Dobra, zobaczmy. Tyle co nic. Naprawdę. Tyle co nic. Nic tu się nie dzieje. Nic tu się nie dzieje tak naprawdę. Ogólnie Fordzik ma takich trochę defektów. Patrzcie, tutaj trochę rdzy. Tu trochę rdzy. Ale nie ma jakichś takich tematów, że jakaś dziura w podłodze, czy skordowany na wylot, coś takiego. Nie, tylko kosmetyka taka. Dobra, idziemy do biura. Powiem wam listę rzeczy, które w tym Fordzie zrobiliśmy. No i proszę, moi mili. Ford, Ford. Śmiejecie się, niektórzy szkalują, że o, Ford gówno Ford, albo nie każda morda pasuje do Forda. To prawda, to prawda, to święta prawda. Że nie każda morda pasuje do Forda. Nie, że Ford gówno Ford. Moja żona Fordem jeździ w tej chwili i nie narzeka chyba. Chociaż w sumie może ja jestem głuchy na jej narzekania po prostu. <laughs> Słuchajcie, czytam wam listę części oraz listę czynności, jakie zostały wykonane w tym samochodzie. Jest to 60 pozycji. Jakby jakieś były niezrozumiałe, to trudno. Problem tych, co nie rozumieją. Tarcze hamulcowe Ford Focus. Tarcze hamulcowe Ford Focus. Były to komplety tarcz hamulcowych naprzód oraz na tył.
Klocki hamulcowe, przód oraz tył. Przekładnia kierownicza. Cała przekładnia kierownicza została wymieniona. Zresztą widzieliście, tam w bagażniku wam pokazywałem. Silent bloki wahaczy. Silent bloki tutaj akurat nie mam na liście zaznaczone, które, a silent bloków tu poszło sporo, bo zostało zrobione przednie oraz tylne zawieszenie. Łożysko, zestaw naprawczy piasty, jedna sztuka. Amortyzator Ford tylny, dwie sztuki. Ford zestaw sprzęgła z kołem dwumasowym, komplet. Wtryskiwacz Common Rail, 4 sztuki. Wymiana hamulców z przodu, wymiana hamulców z tyłu, wymiana sprzęgła z kołem dwumasowym, wymiana maglownicy, tulei zawieszenia, wymiana amortyzatorów tyłu. Teraz części dalej. Panewki korbowodowe, tak? Zostały tutaj wymienione panewki i uwaga, słuchajcie, to jest ciekawy silnik, ponieważ tu jest mokry pasek na dole i jest taki króciutki paseczek rozrządu z góry. I wyobraźcie sobie, ten pasek był w opłakanym stanie, ten mokry pasek. Ja nie wiem, czy on kiedykolwiek był zmieniany tutaj. Nie wiem tego. Nie mam pojęcia, czy ten mokry pasek był zmieniany, ale był naprawdę w opłakanym stanie. Z tym mokrym paskiem jest taki temat, że normalny pasek jest napinany rolkami, prawda? Rolki się kręcą, pasek się po tych kręcących rolkach przesuwa. Natomiast mokry pasek jest napinany ślizgami, czyli już są szyny takie, które ten pasek wycierają. I to jest takie nietypowe, bo ten pasek jest pokryty z zewnątrz takim materiałem śliskim. Nie wiem, czy to jest teflon, nie chcę zgadywać, nie chcę wymyślać. W każdym razie też, co muszę przyznać, po tak dużym przebiegu, chociaż nie wiem, czy był wymieniany, był oryginalny fordowski, nie było, tak jak w niektórych silnikach z mokrym paskiem, strzępów. Tu było czysto, nie było strzępów, nie było strzępów paska w misie olejowej, w smoku i tak dalej. Także widzicie, współczesne co grupa PSA ma te silniki z mokrym paskiem, które strzępią strasznie, robią bałagan w silniku, zatykają smoki. Tutaj pasek zrobiony w jakiejś innej technologii, nie ma tego problemu. Aczkolwiek też weźcie pod uwagę, patrzcie, może to ma też jakiś związek, bo w PSA macie rolki, mokry pasek i w mokrym pracujące rolki, a tu macie mokry pasek i ślizgany pasek, czyli nie napinany rolkami. No w każdym razie zostało to wymienione. Też takie newralgiczne miejsce, czyli ta uszczelka tej misy olejowej, czyli pół misa, można to powiedzieć, bo jest taka miska mała blaszana, jest jeszcze taka pół misa duża aluminiowa, właśnie pod rozrządem, także to wszystko zostało też zmienione. No i tak, lecimy dalej. Panewki korbowodowe, o których wspomniałem, zestaw rozrządu, kaseta, to jest taka, można powiedzieć, że kaseta. Uszczelka pokrywy rozrządu, sprężyna zacisku hamulcowego, to wiecie, te blaszki takie sprężyste.
Osłony tarcz hamulcowych z przodu, czujnik ABS-u, regeneracja turbosprężarki wraz z wysyłką, simmering wału z obudową, simmering wału z obudową. Tutaj dwa takie elementy występują, ponieważ simmering jest wału korbowego z obudową i jest simmering wałka z pompy wtryskowej, bo tam z mokrego paska jest koło zębate, które jest napędzane mokrym paskiem, wychodzi na pasek już suchy, czyli suchy i mokry pasek, tak śmiesznie zrobiony. Filtr oleju, filtr paliwa, filtr powietrza, olej. Wymiana kompletnego rozrządu z uszczelniaczami, wymiana panewek, uszczelka turbosprężarki, olej przekładniowy, uszczelka wydechu, płyn do wspomagania, pasek wielorowkowy, sworzeń wahacza, <laughs> geometria zawieszenia, płyn chłodzący, wymiana wtryskiwaczy, wymiana łożyska, wymiana turbosprężarki, poduszka tylnej belki, dwie sztuki, poduszka stabilizatora, łączniki stabilizatora, wahacz, wahacz, tylny wahacz, wymiana tylnego wahacza, układ wydechowy od, nie wiem, katalizatora czy DPF-a w tył. Cały układ wydechowy został wymieniony. Wymiana układu wydechowego, poduszka silnika, pierścień uszczelniający wał korbowy, simmering wału z obudową, czyli kolejny, czyli tak, zostały wymienione wszystkie uszczelniacze, które, no tak, wszystkie uszczelniacze, bo ten wałka z góry też został wymieniony, więc mamy cztery pozycje. Nie, bo na wałek idą dwa uszczelniacze, jest jeden lewy, czyli ten, który tam idzie z tyłu, czyli jest uszczelniacze raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć uszczelniaczy w tym silniku. Zestaw naprawczy zacisku hamulcowego i akumulator. I akumulator. Także troszeczkę rzeczy wymienionych, troszeczkę porobionych. W trakcie tych wszystkich zabiegów silnik był demontowany, żeby to porobić. No trochę było zabawy tutaj przy tym silniku. Też wiadomo, przy takim zabiegu, no to czyszczenie wszystkiego i tak dalej. I jeszcze wracając do tych panewek, po prostu mieliśmy to na wierzchu i powiem wam, zweryfikowaliśmy stan tych panewek. Nie były zatarte, nie był uszkodzony wał czy coś. Wał wyglądał perfekcyjnie, panewki miały po prostu zużytą tę warstwę, adaptacyjną, już troszeczkę były przetarte, więc profilaktycznie zostały wymienione, gdzie no taka kosmetyka, tylko kosmetyka i przedłużenie jakby życia tej maszyny. Zobaczcie. No ja jestem dumny, ja jestem zadowolony, no bo kurde, nie robiłbym chyba tego, co robię, gdyby nie sprawiało to jakiejś satysfakcji, że jednak przyjeżdża jakiś trupek taki trochę i przywraca się go do żywych. I to jest fajne. Gdzieś tam zawsze w tym wszystkim no jest klient, który też musi jakby to wszystko zaakceptować, to pociągnąć jakoś finansowo i tak dalej, nie? Bo to też jest ważne. Tutaj na początku jak klient przyszedł, To ja byłem taki trochę, wiecie, zaraz, zaraz, jak najpierw została rzucona lista rzeczy, które są do zrobienia, to ja tak trochę powściągliwie podszedłem, chwila, moment, czy to na pewno mamy robić, także to były rozmowy z klientem i tak dalej, no bo też kwoty, umówmy się, kwoty nie są małe i jednak ja jeszcze nie dostałem pieniążków za to, wiecie, za to wszystko, także troszeczkę ryzyko warsztatu jakieś tam zawsze jest, bo różnie to bywa u klientów, różnie może być, na przykład może dojść do zmiany planów. Klient powie, nie, nie, to wiecie co, to ja nie chcę robić. No i takie kilka, czasami może być kilkadziesiąt tysięcy nawet wyrzucone, może być no problem, może być problem i to duży. Całe szczęście tutaj klient totalnie ogarnięty, wszystko spoko, na bieżąco też informowany, także niedługo, za kilka dni odbiór samochodu, a wy prawdopodobnie ten filmik zobaczycie, jak już ten samochód od nas, pojedzie, wyjedzie. Także cóż, taką macie ciekawostkę. Ford, nowe życie Forda. Myślę, że będzie jeździł, bo pracuje naprawdę bardzo ładnie, bez zastrzeżeń, sztywno, elegancko. Niech służy właścicielowi jak najdłużej, a wy macie takiego vlogaska, żebyście może nie powtarzali jakichś takich sloganów, że o, Ford gówno wort, a to gówniane silniki, a to takie, a że diesel niedobry i tak dalej. Nie, wszystko można zrobić. Wszystko można zrobić. Nie da się za darmo, niestety. Wiem, że dużo z Was by chciało za darmo. Nie da się za darmo, ale wszystko można zrobić, jeśli się chce, jeśli się jest zdeterminowanym. Cóż, chyba wszystko. Dziękuję bardzo. A, jeszcze ciekawostka, właśnie. Zanim przystąpiliśmy do napraw, jeszcze wykonaliśmy test pomiar kompresji. Powiem Wam, że kompresja w tym silniku wyszła w normie. Chociaż to widzieliście, przecież tu pokazywałem Wam przedmuchy na zimnym, na ciepłym oraz dymienie jakieś z wydechu, no to praktycznie temat nie istnieje. Także patrzcie, solidny silnik. Te silniki 1.8, ten blok silnika 1.8, to jest bardzo stara konstrukcja, nie wiem czy wiecie. Stare jeszcze Fordy były, Escorty, <laughs> Oriony, kurde, wolnossące diesle. Ja sam miałem takiego wolnossącego Escorta, który <laughs> one zawsze ledwo paliły, te pompy Lucasa tam były masakra, jeszcze tam był pośredni wtrysk w ogóle. Ale to były czasy pod blokiem, minus 30 stopni, rozrusznik się wymieniało, leżąc na ziemi, po prostu na śniegu, na lodzie.
Żeby to jakoś ruszyło. To pamiętam, taki patent był na te stare eskorty, żeby lepiej odpalały, to się rozrusznik z Focusa kupowało, bo w Focusach były mocniejsze, szybciej się kręciły te rozruszniki i one łatwiej paliły wtedy te Fordziki. Och, to były piękne czasy. Ten 1.8 diesel, jeszcze wam powiem, on ma charakterystyczny zapach spalin. Patrzcie, nie wiem, z czego to wynika. Ci, co grzebią w samochodach, na pewno będą wiedzieć, o co chodzi, ale różne silniki diesla mają różny zapach spalin. Nie wiem, z czego to wynika. Na pewno nikt tam nie dodaje żadnych dodatków do paliwa. Po prostu. W zależności od konstrukcji silnika mają inny zapach spalin i Fordy właśnie zawsze, te 1.8 silniki zawsze miały charakterystyczny zapach spalin. Takie troszeczkę spaliny zmieszane <laughs> trochę z niespalonym olejem napędowym, może tak to nazwijmy. Dobra, wszystko w tym odcinku. Piszcie w komentarzach, na jakie koszty szacujecie, że cała ta naprawa, ile ten zakres prac mógł wynieść. Dziękuję za oglądanie.